Czym w ogóle jest iframe? Nazwa iframe wzięła się od inline frame, czyli jest to ramka umieszczona inline, czyli wbudowana bezpośrednio do naszej strony internetowej, czyli taki widget umieszczony w treści strony internetowej. Za pomocą iframe możemy wstawić jakiś kod HTML na naszej stronie internetowej i może to być cała inna strona, a może to być jakiś kawałek strony.
Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą.
Zacznijmy od całej strony, czyli standardowo dodajmy sobie jeszcze tutaj nagłówek, żeby to było bardziej czytelne. Iframe. Używamy znacznika iframe. No i musimy tutaj ustawić źródło. Ustawmy najpierw jako źródło całą stronę internetową modestprogrammer.pl. Jeżeli teraz zapiszę, to zauważ, że pojawiła się tutaj cała właśnie strona internetowa w tym małym kwadracie i jest tutaj w tym miejscu wyświetlana. Żeby to wyglądało trochę ładniej, ustawmy sobie tutaj jeszcze szerokość na 100% oraz wysokość na 300 pikseli. I teraz już faktycznie coś tutaj możemy zauważyć, czyli faktycznie wyświetlony jest właśnie cały ten blok modestprogrammer.pl i możemy za pomocą iframe możemy na przykład umieścić na naszej stronie film z platformy YouTube. Także zróbmy to teraz. Przejdę sobie tylko na mój kanał YouTube. Skopiujemy sobie link do filmu wideo. O, tutaj jak sobie kliknę prawym przyciskiem myszy na ten film, to tutaj sobie mogę skopiować kod do umieszczania na stronie. Także ja sobie to skopiuję całe. Wkleję tutaj powyżej. O, i zauważ, że tutaj już został właśnie skopiowany cały iframe. Czyli mamy tutaj już ustawioną wysokość, szerokość, source, czyli tutaj właśnie jest link do tego filmu. Mamy już tutaj nawet tytuł, frame border i jakieś dodatkowe różne parametry. No i teraz jeżeli wrócę do tej mojej strony internetowej, zapiszę, no to zauważ, że ta strona nam się już tutaj ładnie wyświetla. Możemy to sobie troszkę zmniejszyć. No i tutaj mogę włączyć już ten film, mogę sobie już tutaj bez problemu włączyć i pokazywać na mojej stronie internetowej.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.